Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, jestem Krzysztof, witaj.
Siemano, cześć.
Widziałem na tych konkurencjach, które mieliście zrobić, może ty z piłeczką przy nodze, klei się piłeczka. Takie super glue chyba, jakiś był podklejony na halóweczki, co?
Delikatnie, delikatnie. Delikatnie. Później dopiero jakby przemyślałem już po wszystkim, że, że nie było to zbyt mądre zagranie, ponieważ Japczan, Japczan tam wbiegł pełnym impetem i po prostu jakby wbiegł tak pół metra obok, to, to mógłbym jutro nie pograć.
Żeby pokazać.
<laughs> Ale na szczęście zachował się fajnie i, i myślę, że, że tą nogę gdzieś tam odstawił, chociaż muszę zobaczyć na, na powtórkach tą sytuację, bo chyba finalnie wyszło ok. Poza tym, że nie strzeliłem bramki.
Ty grasz jeszcze w K T S-ie?
Już nie.
Nie grasz?
Od, od roku czasu teraz jestem zawodnikiem K S Łomianki, chociaż jestem zawodnikiem to trochę zbyt duże słowo, ponieważ przyszedłem.
Nie wiem, z kim grasz.
Yy, tak, prze, odbyłem okres przygotowawczy, ale i zniknąłem, tak, wylecieliśmy do Stanów.
Okej. I zniknąłeś. <laughs> Klasyczny, zawo- klasyczny zawodnik przygotowania.
<laughs> Tak. Wylecieliśmy do Stanów, później do, do Rimini i tak, i teraz mamy galę tutaj i, i totalnie, chociaż co jest ciekawe, właśnie gramy, w ten weekend ma miejsce mecz K S Łomianki kontra Mazur Radzymin, gdzie zawodnik, ja jestem e, oficjalnie zawodnikiem Łomianek, a Quebo jest zawodnikiem Mazura Radzymin, więc e, szkoda, że nie będzie nas na takiej...
Rozumiem. Derby, na których was nie ma.
Dokładnie, szkoda, szkoda, no ale jutro będziemy grali w jednej ekipie, więc, e, więc okej, tak lepiej.
<laughs> Czyli, czyli jutro działacze tych dwóch drużyn będą mieli ząg, że zobaczą was tutaj, a nie na boisku <laughs> pełnowymiarowym.
Zgadza się. Nie, to już wszystko uzgodnione wcześniej, więc y, wiedzą, że nas jutro nie będzie, o tak.
Dobra, a jeśli chodzi o takie czasy juniorskie i tak dalej, to ty grałeś dużo w piłkę? No bo widać, że to, co, to, co zobaczyłem przez te kilka sekund, no to nie jest wypracowane gdzieś tam w wieku dwudziestu pięciu czy, czy, czy wyżej.
Y, tak, dziękuję bardzo, y, ale w sensie no z, tak na dobrą sprawę, odkąd pamiętam, gram w piłkę, y, zresztą z Quebo też, bo ponieważ pochodzimy obaj z Ciechanowa, mieszkamy, nasze domy rodzinne są y, oddalone około dwieście trzysta metrów od siebie, więc mieliśmy, jakby mieszkamy w takim y, trójkącie bermudzkim, że, że po prostu było my po prostej i boisko y, po przekątnej, więc y, siłą rzeczy spotykaliśmy się na, tych, na tym boisku, y, wtedy jeszcze betonowym, y, więc gdzieś tą technikę trzeba było szlifować, a poza tym y, trenowałem od najmłodszych lat w, w naszym rodzinnym klubie, w rodzinnym, w rodzimym, jak się powie, w naszym rodzinnym Ciechanowie, o tak, w rodzinnym Ciechanowie.
Sąsiedzi. Mm. W rodzi- no rodzinnym też. W rodzinnym Ciechanowie.
M K S Ciechanów od tramkarza przez juniora, później po seniorów i tam w czwartej lidze udało mi się chyba tam dwa sezony zagrać. No a później już zaczęły nam się koncerty powoli i już nie było czasu na taką, w cudzysłowie, profesjonalną piłkę.
No, czyli coś tam liznąłeś tego w futbolu.
Ale tak, pomiędzy, pomiędzy koncertami zawsze graliśmy w piłkę do teraz, gdzieś tam raz albo dwa staramy się.
Kiedyś wstawialiście, wstawialiście nawet na, że szukacie ludzi na, do grania na Orliku, nie?
Tak, to znaczy do pewnego momentu, jak jeszcze y, ta Quebo nie miał zbyt, jakiejś tam zbyt dużej rozpoznawalności i, i można było się ustawić y, z, z ludźmi na, przed koncertem na granie w piłkę, to za każdym razem to robiliśmy po prostu, czy w jakim, w jakim stanie byśmy nie przyjechali, Miasta, to po prostu, czy to była godzina przed koncertem, czy, czy pięć, to po prostu wrzucaliśmy na, na story, czy tam jeszcze wtedy Snapchata, nie wiem, Kraków, Gliwice, Ciechanów, Gdańsk, kto jest do gry i zgłaszali się, zgłaszały się ekipki i robiliśmy, no często dużo ekipek przychodziło i robiliśmy po prostu takie mini sparingi, no ale staraliśmy się po prostu w tą piłkę gdzieś tam wtłaczać w to nasze życie zawodowe, raperskie, o tak.
Czyli znowu się połączycie teraz nie na scenie, tylko na boisku.
Zgadza się, zgadza się i no mam nadzieję, że, że pokażemy kilka fajnych zagrań, ponieważ no, e, w tygodniu e, staramy się łapać na raz chociaż albo dwa na, na wspólne granie i no jest kilka automatyzmów w naszej współpracy, które, które mam nadzieję jutro zaowocują i, i no strzelimy kilka fajnych bramek, czy, czy ja będę asystował Quebo, czy, czy na odwrót. E, cieszynki mamy już przygotowane, więc e, trzeba czekać.
Gole muszą być.
Tak jest, dokładnie. Gole muszą być i mam nadzieję, że będą, chociaż e, trochę szpital mamy w drużynie. Ja mam delikatny problem z kostką i właśnie też e, e, troszeczkę dzisiaj się podpaliłem z tą przerzutką nad Japczanem.
Słyszałem właśnie.
E, tak, Roger ma problem ze śródstopiem po walce ostatniej, e, którą zakończył chyba kopnięciem, low kickiem.
No ale wyszła.
E, niestety też ma zbite śródstopie. E, Papito ma uszkodzoną łydkę i po prostu no, mamy szpital. E, Wampir ma biceps zerwany.
A Izak przeziębiony.
<laughs> Izak przeziębiony, więc no, no tylko Quebo chyba w formie, chociaż też coś tam marudził.
Nie wiadomo, jak, nie, nie wiadomo w jakiej formie przyjedzie.
No właśnie, dokładnie, dokładnie.
Tak się dzisiaj <laughs> noc, noc potoczy.
Dokładnie, no, tak, tak.
A powiedz mi, czy będzie się szykował w przyszłości powrót na scenę? No bo wiadomo, że ten, e, gdzieś tam to było zapowiedziane, że nie, ale jak myślisz tak e, po ludzku, czy, czy ta chęć powrotu kiedyś, chęć do muzyki, chęć do ludzi wygra?
Mm. Myślę, że, że może na ten, na ten dzień przynajmniej jest to chyba niemożliwe. Ja sam staram się go namawiać i sam jestem ciekaw, jak to, jak to będzie wyglądało, czy, czy gdzieś tam, nie wiem, może nie za tydzień, nie za miesiąc, ale czy za właśnie dwa, trzy, pięć, dziesięć lat, no dziesięć to już bardzo odległy czas, nie wiadomo, czy ktokolwiek będzie czekał na taki powrót, ale no wiesz, jakby też jesteśmy ludźmi, pewne, pewne podejścia się zmieniają i, i no Quebo w tym momencie jest zmęczony tym rapem, tym po prostu, tym całym zamieszaniem wokół niego i chce po prostu najzwyczajniej w świecie odpocząć.
No może za pięć lat.
Trzeba to uszanować. Yy, więc tak na dobrą sprawę nie wiem, nie wiem jak, yy, nie jestem w stanie ci tego powiedzieć. Yy, trzeba czekać na ostatni koncert, który był zapowiedziany z tej ostatniej yy, trasy koncertowej Romantic Psycho. No ale jakby z takich działań na bieżąco to no nic się nie dzieje i nie zapowiada się, żeby się coś działo.
Nic się dzieje.
Tak.
Dobra, to powodzenia jutro.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Najlepsze antyfakty w internecie.